Pani poseł, panie senatorze, czcigodni księża, panie wójcie, szanowni państwo dyrektorzy, panie dyrektorze Szkoły Podstawowej w Lasku, wy, drodzy uczniowie, zaproszeni goście. W imieniu Małopolskiej Kurator Oświaty, pani Barbary Nowak, bardzo serdecznie gratuluję dzisiejszej uroczystości. Nadanie imienia to niepokąd, to niepokąd określenie tożsamości szkoły i określenie działań pracy dydaktycznej i wychowawczej. A wybór takiego patrona przekonuje o słuszności i o możliwości perspektywicznej, pięknej pracy z patronem. Pozwolicie Państwo, że zwrócę się teraz do uczniów. Drodzy uczniowie, wyobraźcie sobie, gdybyśmy wspólnie układali mapę, współczesną mapę pod tytułem Patriotyzm. Co tam mogłoby się znaleźć? Pewnie wiele różnych elementów, każdy z nas miałby inny pomysł. Natomiast to, co dzisiaj się wydarzyło, począwszy, tak jak tu Państwo doceniacie, od wspólnej mszy świętej, od ślubowania, od hymnu, te wszystkie elementy na pewno zmieściłyby się w tej nowej mapie. Dlatego bardzo dziękuję za taką inicjatywę i za to dzisiejsze wydarzenie. Czego Państwu życzyć, Panie Dyrektorze? Sparafrazuję przeczytane słowa. Nie pytajmy, co chcemy od Ojczyzny, ale pytajmy, co możemy zrobić dla Ojczyzny. Dlatego życzę pięknej pracy dydaktycznej i wychowawczej i efektów, bo jest tak wspaniałe, tak wspaniała młodzież, że muszę Was wszystkich tutaj pięknie pochwalić. Pięknie wyglądacie, pięknie występowaliście już w kościele i czekamy na Wasz kolejny występ. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.